Siema, jestem olix pl 206. Dzisiaj sobie nagramy kolejny odcineczek z World of Tanks, a raczej epicka powtórka na KW2 Radzieckiej Gwieździe Śmierci. Bitwa wydaje się bardzo krótka. Naprawdę była krótka. Ale zaczynamy na tym, że w naszym teamie są dwie KW2, u nich jest jedna. No i sobie czekamy na graczy. Jeden z KW2 i walką na sektor górny. I początek jest nudny, bo kampienie sobie przyjmujemy. Czekam tutaj z typkiem. No i wyspotowali tutaj jeden heavy i tam czołgi lekki Dicker, a T8 Na początek myślałem, że będzie LZ tam wjeżdżał, ale nie będzie, nie wjeżdżał. A widziałem, że KW2 był chciwy i chciał obić tam typków. No to celuję tam, celuję cały czas. Strzela, nie trafia. No to dobra, ja teraz celuję. Ktoś się dinga. Strzelam. Myślałem, że będzie na hita typek. No niestety dostaję za 439. I to jest słaby damage. Teraz KW2 obrywa za 360 od drugiego KW. No to ja postanowiłem przycelować, bo widzę, że KW2 tam wyjeżdża. Teraz ta KW2 nie trafia. I teraz uwaga, teraz będzie ten strzał. Strzelam. Niszczę Arla. Ale jeszcze później zobaczycie, co się później stało. Bo jeszcze jeden czołg oberwał pod tym blind shotem. Więc tak naprawdę dwa czołgi oberwały. Jeden zginął, drugi oberwał, ale tylko za 6 HP drugi oberwał. Później postanowiłem strzelać, bo myślałem, że tam jest KW, więc strzelam. Drugi KW celuje, strzela. No i niestety nie udało nam się. No to widzę PZ-kę.
No to chcę tam wyjechać trochę, ale dalej kampię. Widzę KV2. No to ja tak. Celuję mu w to działko. Cofa się. Strzelam. Nie trafiam. Teraz się cofam. On goni mnie jak szalony. Robię side scrapa. Ale on dobrze wie, że chce mnie trafić pod działem, tam pod jarzmem, gdzie najlepiej jest trafić. Zostaje mi 3 sekundy do przeładowania. No to celuję. Lekko się wychylam, strzelam i zginął. Drugi frag i 1738 damage'a. Teraz widzicie, tutaj są 4 jedynki, ale zrobiłem 1738. I teraz sobie zobaczycie. No, 1738 damage'a, ale teraz patrzmy na tą magiczną sytuację. No co prawda nie zagram najlepiej, ale zobaczcie, statystyki, taka skuteczność. No to kv2, no to wiadomo. I teraz patrzcie. Arla najpierw trafiłem za 439. Później na ślepo go strzeliłem. A za 6 HP tej heavy nie miałem szans po prostu go zniszczyć, bo nie mogę go strzelać, bo kampiłem. Więc tak naprawdę to był bombardier. Od Arla strzeliło i przy okazji rażeniem hajkowym trafiło jeszcze w tej heavy. I to jest najlepsza akcja. Tutaj zarobki, pdy, nagrody, tam mistrzowska trzecia klasa. To by było na tyle. Postaram się nagrywać filmiki najlepszej jakości. W wakacje już będą coraz lepsze filmiki. To by było na tyle. Siema.